Witam wszystkich, cześć! Dzisiaj zajmiemy się unboxingiem i zrecenzowaniem jednej z najdroższych niereferencyjnych kart G T X tysiąc sześćdziesiąt. W tym przypadku od firmy ASUS. Jest to znana już wersja STRIX z tysiąc siedemdziesiąt i tysiąc osiemdziesiąt, jednakże nieco się od nich różniąca, o czym powiem w dalszej części materiału. E, Jednocześnie muszę powiedzieć, że e, cieszę się, że mogę być chyba pierwszą osobą w Polsce, która zrecenzuje tą kartę, ponieważ e, no, szukałem na YouTubie wcześniej, jeszcze przed zakupem jej, e, a po prostu unboxingów po polsku nie znalazłem. E, tak więc cieszę się, że mogę zrobić ten unboxing dla Was. Jednocześnie będzie to mój pierwszy unboxing. E, tak więc jeżeli popełnię jakieś błędy, jeżeli coś pominę lub macie do mnie po prostu jakieś inne uwagi, to śmiało napiszcie mi to w komentarzach. Nie obrażę się, a pomoże mi to w przyszłych unboxingach, jeżeli się takowe pojawią. Bo nie wiem jeszcze, czy będę robił dalsze unboxingi, ale planuję jeszcze zupgrade'ować mój sprzęt, więc bardzo możliwe, że po prostu będę jeszcze nagrywać. Ponadto chyba zapomniałem dodać, że to jest wersja O C tej karty. No i co? Przechodzimy sobie już teraz do właściwego unboxingu, na który Was serdecznie zapraszam. No dobrze, no to na początek przyjrzymy się opakowaniu naszej karty. Z przodu mamy duży napis GeForce G T X tysiąc sześćdziesiąt, znane już charakterystyczne dla Asusa znaczki Republic of Gamers, STRIX, wizerunek karty oraz tutaj też napis STRIX Gaming Graphics Card. W prawym górnym rogu mamy znaczek V R Ready, co oznacza, że karta jest przystosowana do użytkowania dla gogli rzeczy-, wirtualnej rzeczywistości. Znaczek Nvidia GeForce G T X. W lewym dolnym rogu mamy znaczek Aura R G B Lightning, też znane dla Asusa. System podświetlenia LEDowego karty w róż-, różno-, w różnych kolorach. W prawym dolnym rogu mamy też jakąś nalepkę z gry. Jest to gra World of Warships. Jeszcze wyostrzę, o. E, czyli w środku pewnie znajduje się jakiś kod do tejże gry. Ja w nią nie gram, więc mi się to raczej nie przyda. No dobra, to chyba tyle, jeśli chodzi o przód. E, na górze Mamy praktycznie to samo. E, jeszcze napis, że e, oczywiście opis pamięci jest to sześć gigabajtów pamięci wideo, G D D R pięć mm, i w końcu e, znaczek, że jest to wersja O C. E, na początku w sklepie, jak <laughs> właśnie brakuje według mnie tego na z przodu, bo po prostu w sklepie jak mi to dawali, to ja wiedziałem, że zamaw-, zamówiłem wersję O C, ale z przodu to nie było tego napisane, więc na początku już myślałem, że chcą mi, że tak powiem, brzydko wcisnąć wersję nie O C. No ale właśnie potem zobaczyłem, że tutaj jest ten znaczek. Poza tym na górze żadnych nowości, te same napisy. To samo z boku pudełka i tutaj też to samo. Najbardziej interesujący jest tył. Najpierw trzeba powiedzieć, że karta ma trzy lata gwarancji, więc jest to naprawdę no, dosyć sporo przy jej zakupie. E, tutaj tu już e, te napisy omówiliśmy. E, mamy tutaj informację o nowym, cichszym systemie chłodzenia, e, też już znanym z G T X-ów tysiąc siedemdziesiąt i tysiąc osiemdziesiąt od Asusa. E, informacja o tym, że karta została e, wyprodukowana e, fabrycznie, e, maszynowo, e, czyli w procesie stuprocentowo automatycznym. E, na, informacje o podświetleniu LEDowym Aura R G B Lightning. Jest napisane, że jest w stanie wygenerować miliony kolorów oraz mamy do dyspozycji sześć różnych efektów. E, Następnie mamy informację znowu o tym, że karta przystosowana jest do, e, do, dział-, do użytkowania Google rzeczywist-, wirtualnej rzeczywistości. E, Karta posiada też dwa wejścia czteropinowe na wentylatory, co jest całkiem dobrym rozwiązaniem, bo wiadomo, że często brakuje na płycie głównej albo kabel nie, kabla nie starczy, żeby po prostu podłączyć ten wentylator, oraz e, informacje o, o oprogramowaniu e, dołączonym do karty, które po prostu umożliwi nam podkręcanie, zabawę i ogólnie wszystko to, co my lubimy, tak? E, mamy tutaj jeszcze specyfikacje. Ja już nie będę ich czytał. Myślę, że widać, to przeczytacie. Tutaj mamy jeszcze e, opis wejść. Są to e, dwa razy H D M I, dwa razy DisplayPort i jeden D V I. E, jeszcze nie omówiłem spodu karty.
E, mamy tutaj e, rekomendowane wymagania systemowe. Tego też nie będę czytał. E, ja spełniam te wszystkie wymagania, ale są to rekomendowane wymagania, więc myślę, że bez ich, że nie, nie trzeba ich chyba spełniać, żeby karta działała. Chwileczkę spróbuję wyostrzyć, bo widzę, że... O, to żebyście sobie mogli przeczytać. No i co? To już jest chyba wszystko. To, co jest tutaj tak niezbyt ładnie zaklejone, to jest właśnie ten kod. Więc nie będę tego wam pokazywał. No i co? Pudełko prezentuje się następująco, więc czas już chyba otworzyć naszą kartę i sprawdzić, co to dobrze jednak prezentujące się pudełko sobie skrywa. Chwileczkę. Oczywiście mam problem z otworzeniem. Dobra. W środku znajduje się takie oto czarne pudełko. E, tu już nic nie ma więcej, więc odkładamy na bok. E, pudełko jest, ma e, napis STRIX na czerwono, ładnie to wygląda. Poza tym jest całe czarne, jeszcze z boku ma białe napisy STRIX, a poza tym jest czarne. Dobra, otwieramy. E, zabezpieczenie i pudełko. E, nie wiem jeszcze z jaką zawartością, zaraz się przekonamy. O ile uda mi się to otworzyć. Nie chcę tego uszkodzić, a cholera, ciężko się to otwiera. Dobra. Tak, wiem, nie umiem otwierać pudełek. <laughs> Dobra, mamy tu oczywiście sterowniki na płycie do naszej karty. Oczywiście bardzo mi się one przydadzą. E, wiadomo, że sterowniki instaluje się z internetu. E, mamy tutaj instrukcję obsługi e, do karty. Jak się prezentuje, jeszcze sprawdzimy, czy jest e, język polski. Jest, strona dwudziesta druga.
I proszę, instalacja karty, mm, podłączanie, wyświetlania, instalacja sterownika i tak dalej, i tak dalej. Też raczej same oczywiste rzeczy, więc nie przyda, nie będzie to jakoś bardzo przydatne. Tu jest nasz kod do, do tej gry World of Warships. Mm, tutaj oczywiście kodu nie zobaczycie. Jest to kod, który właśnie zaklejony był na pudełku i trzeba go po prostu tam wpisać. Poza tym mamy dwa takie paski do po prostu trzymania kabli, a nawet cztery właściwie, bo tutaj są jeszcze jedne. Mi się to oczywiście bardzo przyda, bo ja mam teraz obecnie straszny burdel w kablach w komputerze i będę musiał, i cieszę się, że coś takiego dołączyli. Poza tym w pudełku już nic w środku nie ma i tak nie zobaczycie, musicie mi uwierzyć na słowo, bo jest pudełko czarne, więc nie będzie widać tego na nagraniu. Odkładamy i czas wyjąć naszą bestyjkę z pudełka. Tak się ona prezentuje. W folii, czyli nic nie widzicie, więc trzeba ją otworzyć. Ostrożnie wyciągamy. I oto tak prezentuje się nasza karta. Muszę powiedzieć, że naprawdę podoba mi się jej design. <laughs> Jest naprawdę ładna. A ponadto muszę jeszcze powiedzieć, że jest naprawdę ciężka. Już samo pudełko, zapomniałem powiedzieć przy unboxingu, było dosyć ciężkie. Karta też jest dosyć ciężka. Nie mam jej niestety jak zważyć. Musicie mi uwierzyć na słowo, swoje waży. Tutaj mamy... Chwileczkę, muszę wyostrzyć. Nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj mamy nasze dwa wejścia na, na te wentylatory, które, o których informacja była na pudełku. Mamy tutaj trzy wentylatory. Cholera, muszę powiedzieć, że karta wydaje się <laughs> naprawdę solidna. Tu się absolutnie nic nie ugina. Mamy też bardzo ładny, nie prezentujący się backplate, który w ogóle jest Chwilę. Tak, o, tak, o, o, to jest metalowy backplate. Szczerze mówiąc, jakoś mi ta informacja uciekła. Jak... To bardzo, bardzo dobrze. <laughs> Miłe zaskoczenie dla mnie. Tak, to jest, e, mamy bardzo porządny metalowy backplate z tyłu e, oraz znaczek Republic of Gamers z tej strony. Tutaj muszę powiedzieć właśnie, że e, to jest też ta różnica między G T X-ami tysiąc siedemdziesiąt i tysiąc osiemdziesiąt od Asusa w tej samej wersji, że e, tam się ten znaczek, tam, tam ten znaczek jest podświetlany. W tej wersji niestety znaczek ten podobno nie jest podświetlany. Co jest trochę szkoda, no bo naprawdę mogliby już tam dać te diody L E D. Myślę, że nie zabierają one jakoś tak dużo energii, a ja lubię po prostu, jak karta jest ładnie podświetlona. Jestem z tych dziwnych osób, które po prostu to lubią. Co więcej, karta jest naprawdę solidna. Muszę wam powiedzieć, mo-, musicie mi, nie wiem, możecie mi uwierzyć na słowo lub nie. Tu się nic nie ugina, oprócz, o cholera, oprócz właśnie wentylatorków, które, których łopatki wydają się naprawdę bardzo delikatne. Szczerze mówiąc, nie spotkałem się jeszcze z wentylatorem o tak delikatnych łopatkach. One się uginają przy najmniejszym nacisku i mają raczej taką mm, strukturę, no może nie papieru, ale takiego bardzo mm, no, giętkiego plastiku. Nie wiem, czy nie będę go testować, bo nie chcę złamać sobie łopatki. Nie wiem, czy on się po prostu wygnie, czy się złamie, ale jest naprawdę delikatny, więc raczej jeżeli będziecie, nie wiem, wyciągać tą kartę z pudełka, to nie radzę łapać za wentylator czy coś, bo e, po prostu naprawdę wydaje się to bardzo, bardzo delikatne. Zwłaszcza w tym kontraście z bardzo solidnie zrobioną kartą. To jest plastik oczywiście tutaj, e, ale on jest naprawdę solidny. Mm, no, więc tak. E, tutaj mamy oczywiście radiator, wejście P C I Express, P C I Express e, oraz nasze wejścia D V I, e, dwu-, dwa razy H D M I, e, i dwa razy DisplayPort. E, te bruzdy tutaj, e, czy szparki, nie wiem jak to nazwać, one się świecą właśnie w tym systemie R G B Lightning. E, z przodu karty mamy napis, nie wiem czy go będzie widać, e, Republic of Gamers. On też, on także jest podświetlany w tym systemie, e, oraz mały nadruk Strix, który chyba nie jest podświetlany. E, I widzimy w środku masywny radiator. No i to chyba będzie na razie tyle. Muszę zrobić przerwę niestety. Za chwilkę wrócę, ponieważ koń-, właśnie dostałem informację, że mało kończy mi się pamięć w telefonie. <laughs> Więc zaraz wracamy do dalszego unboxingu.
No dobra, wracamy po krótkiej przerwie. Właściwie to i tak, e, przerwało mi to już pod sam koniec właściwie, bo już chyba wszystko, e, co było do omówienia, omówiłem. E, nie wiem, co tu jeszcze mógłbym powiedzieć. E, na koniec chciałem wam tyl-, dla was tylko jeszcze tą kartę dokładnie pomierzyć, żeby nie było, żeby sprawdzić, czy nie wiem, wymiary nie były jakieś oszukane. Hmm, tak więc teraz sobie to zrobimy. Dobrze. Mam tutaj miarkę. Chwileczkę. Muszę ją inaczej złapać. Ach, chwileczkę. Dobra, już wiem, jak to zrobię. O, tak to złapiemy. No i mamy dowód, że pomiary nie są oszukane. <laughs> Karta ma dokładnie długość trzydzieści centymetrów, chyba że z tym ś-, e, port, z tymi portami to będzie pewnie jakoś trzydzieści jeden centymetrów, e, na długość. Teraz zmierzymy sobie jej szerokość. E, no i karta jest szeroka na jakieś jedenaście i pół centymetra, trochę więcej, tak jedenaście i siedem centy i jedenaście centymetrów i siedem milimet-, milimetrów, e, szerokości. I pozostaje nam już tylko grubość. Grubość karty. Dobra, nie będę tego już tam... Chyba jak będziecie widzieć, to będziecie widzieć, jak nie, to uwierzcie mi na słowo. Grubość karty ma trzy i sześć, trzy, trzy centymetry i sześć, siedem milimetrów. E, no tak trochę mniej niż cztery centymetry. Tak się to prezentuje. Jeszcze pomyślałem, że mogę tak trochę głupie porównanie, ale w sumie już wcześniej tak pomyślałem, więc dobra, zrobię je, dla, <laughs> zrobię je już. E, jak to wyda-, wygląda w porównaniu do zapałki. E, gru, jakby du-, wielkość tej karty. Nie wiem, po co to robię, ale <laughs> pomyślałem sobie, że nie wiem, zrobię to takie porównanie, może wam to jakoś bardziej zobrazuje, może niektórzy są bardziej wzrokowcami czy coś. A tak, e, do klasycznej zapalniczki, w, e, w porównaniu do klasycznej zapalniczki to wygląda. Nawet tak sobie pomyślałem, że zapalniczka ma, jest mniej więcej tak samo jak, taka sama jak średnica wentylatorów. E, no i co? Muszę powiedzieć, że ta karta mi się cholernie podoba.
E, I nie żałuję, że wydałem na nią tak stro-, tak dużo kasy, bo jest to jednak dosyć drogi niereferent, niereferent G T X tysiąc sześćdziesiąt. E, wydaje mi się, że przepłaciłem jakieś sto złotych. Po prostu, bo muszę, nie wiem, no nie przekonam was tak, bo byście musieli sami tego podotykać, ale naprawdę jakość wykonania wydaje się naprawdę solidna, chociaż oczywiście wszystko wyjdzie w praniu, tak? E, no dobra. To już chyba czas na podsumowanie. Więc przechodzimy do podsumowania. No dobra, czas na krótkie podsumowanie. E, będzie naprawdę krótkie, bo większość wniosków pewnie możecie wysnuć sobie już sami. E, na plus dla tej karty naprawdę solidne, solidne wykonanie. E, tam się nic nie, tam nic nie trzeszczy, nic się nie ugina. E, obudowa tego, e, tych wentylatorków tej karty, mimo że jest z plastiku, jest naprawdę, e, bardzo twardego plastiku, e, solidnie wykonana, do tego solidny backplate, to na pewno na plus. Co na minus? E, nie wiem, czy na minus, bo nie wiem, czy to dobrze, ale te wentylatorki są naprawdę bardzo delikatne. Mają, to się ugina pod najmniejszym naciskiem, e, są z takiego, takiej struktury trochę jak, nie wiem, kartka papieru, bardzo cieniutkie. E, no oczywiście jest to te, bardzo cienki plastik po prostu. Nie wiem, czy jakbym to wygiął, to by się po prostu odgięło, czy by się złamało. Nie chciałem już tego tak w ten sposób testować. E, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno na plus też te wejścia na wentylatory, mm, już bezpośrednio na karcie, e, które na pewno się przydadzą, chociaż wiem, że nie jest to rozwiązanie tylko, e, dotyczące tej karty, na pewno więc, e, jest to też w innych kartach, więc nie jest to jakiś specjalny plus dla tej karty. E, co jest wielkim minusem, cena. Kosztuje ona tysiąc sześćset złotych. Czy jest warta tysiąc sześćset złotych? Nie, nie jest warta tysiąc sześćset złotych, bo jest to jednak G T X tysiąc sześćdziesiąt. E, można dopłacić siedemset złotych i mieć już tysiąc siedemdziesiąt. Mnie nie było na to stać, więc zdecydowałem się na to, a uważam, że przepłaciłem tak około sto złotych, bo tysiąc pięćset dałbym za nią bez mrugnięcia okiem. E, no ale już przebolałem te sto złotych, bo karta mi się naprawdę spodobała. E, mogę ją naprawdę polecić, jeżeli komuś nie żal, e, dopłacić po prostu trzysta złotych. Jest to na pewno wysoka jakość wykonania. E, no i nie wiem, co tu jeszcze mogę powiedzieć. E, do tego bardzo ładne podświetlenie R G B. Zaraz zobaczycie dokładne specyfikacje. Ja się tymczasem z Wami żegnam. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do obejrzenia następnego testu. Cześć!